Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Piłat powiedział do Jezusa: czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, <clears throat> ta scena dialogu Pana Jezusa z Piłatem ma swój ciąg dalszy u świętego Jana. W tej wysłuchanej mamy tę informację, że Pan Jezus deklaruje się jako król, który jest królem nie z tego świata. Piłat tego nie rozumie i po tym dialogu odsyła Pana Jezusa na ubiczowanie, po czym Pan Jezus wraca i Piłat ma nadzieję, że obraz, który zobaczą Żydzi, wzbudzi w nich litość i miłosierdzie i darują mu życie. Obraz jest tytułowany Ecce Homo, oto człowiek. Król, który zostaje wyśmiany, wyszydzony, odrzucony, ostatecznie skazany na śmierć, staje przed tym ludem i oni mówią: na krzyż z nim. Zostaje odrzucony król i jego królestwo. A jego królestwem są ci, którzy wierzą w niego. Czyli my, między innymi, tutaj zebrani. Musimy się liczyć z tym, że ten król, który w oczach świata nie przedstawia żadnej wartości, jest znakiem sprzeciwu, jest znakiem, który dla każdego, kto się do niego przyznaje, jest ryzykiem, że będzie również wyszydzony, wyśmiany, odrzucony. I z tym się trzeba liczyć.
Każdy z nas jest taką trzciną kołyszącą się na wietrze, słabą, chwiejną. Nawet jeśli deklaruje swoją wiarę, to jednak jest ona bardzo rachityczna, zwłaszcza kiedy dotykają nas sytuacje trudne, graniczne, które wymagają heroicznego zaufania Panu Bogu, że wie, co robi i że potrafi znaleźć wyjście z tej sytuacji. Blaise Pascal mówił, że człowiek nie ma bardziej słabej istoty. Mówił, człowiek jest tylko trzciną najwątlejszą w przyrodzie, ale jest trzciną myślącą, mówił Pascal. Jest jednak słaby w swoim tym funkcjonowaniu i potrzebuje wsparcia. I teraz pytanie jest, gdzie tego wsparcia szuka? W Izajaszu w 36 rozdziale czytamy taki fragment, mianowicie: w kim pokładasz ufność, że się przeciwko mnie zbuntowałeś? Czy to ty się opierasz na Egipcie, na tej nadłamanej lasce trzcinowej, która gdy się kto na niej oprze, wchodzi w dłoń i ją przebija? Jeśli człowiek opiera się na drugim człowieku, który jest trzciną taką samą rachityczną, chwiejną i również kiedy się nadłamie, to może zranić, to to jest błędny kierunek rozumowania i funkcjonowania. Pan Jezus w tym swoim majestacie odrzuconym, myślę, że bardzo sugestywnie pokazywany jest przez Adama Chmielowskiego, późniejszego brata Alberta, na obrazie Ecce Homo. On tam jest pokazany w tym swoim, czyli tym cierniu, koronie z ciernia, w tym szkarłatnym płaszczu, sponiewierany poprzez biczowanie, poprzez traktowanie złe przez żołnierzy. Z tyłu tego obrazu jest budowla rzymska, która jest takim drugim tłem pokazującym majestat władzy świeckiej, tej, z którą Pan Jezus musiał się zewrzeć z królestwem, które jest nie z tego świata. I Pan Jezus trzyma tam trzcinę w ręku, jako berło. Trzcina trzymana w ręku jest takim sygnałem Żeby każdy z nas, jako trzcina taka słaba, o której mówi Pascal, która jest słaba i rachityczna, żeby szukała wsparcia i mocy w zranionych dłoniach i sercu Pana Jezusa. Bo tam jest moc. Sami z siebie nie będziemy w stanie skrzesać tej mocy. Przetnie nas życie w taki czy inny sposób. Przetnie nas choroba, przetnie nas odrzucenie, przetnie nas wzgarda, przetnie nas utrata czegoś bądź kogoś. To jest wpisane w scenariusz życia. Czasami to są rzeczy brutalne, czasami są to rzeczy, które się ciągną jako seria. Na przykład, nie wiem, seria zgonów albo seria wyroków śmierci, bo ktoś na przykład z otoczenia jest za każdym razem, co moment dowiadujesz się, że ktoś jest chory i ktoś jest umierający, albo coś się dzieje, albo z tobą się coś dzieje. I człowiek, kiedy staje wobec tych rzeczy i nie może się wykupić, nie może zapłacić, nie może, żeby nie wiem co dał, nie może sobie z tym poradzić. Wtedy właśnie pozostaje On, Król Wszechświata. Nie ten, który pokazywany jest jako król taki majestatyczny. Czasami mając taki obraz o królu Polski, ja szczerze mówiąc ten obraz widzę, to on mnie napawa trwogą, on mnie odpycha. Jest przerażający. Natomiast ten, który go pokazuje Chmielowski, jest tym, który nie skrzywdziłby cię, nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi ledwo tlącego się płomyka. Czytamy u Izajasza w pieśni o słudze Jahwe. Tylko żeby móc skorzystać z tej jego opieki, która jest taka nieświatowa, taka wyśmiana, taka spostponowana, wyrzucana poza nawias z jego krzyżem, z jego wartościami, z jego matką, z tym wszystkim, co z tym się wiąże, a jednak mimo że odrzucany, ma w sobie tę moc nieskończoną, o którym czytamy w pierwszej, że jego królowaniu nie ma końca. I zwróćcie uwagę, że kiedy mówimy na przykład, że coś się stało przez tak zwany w cudzysłowie przypadek, to czasami mówimy, że wpadł jak Piłat w credo. Wpadł jak Piłat w credo. Credo to jest to nasze wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga i tak dalej, i tak dalej. I ten Piłat, który w normalnym układzie, gdyby nie miał kontaktu z Panem Jezusem, to by przepadł jak cała masa różnych postaci z wieków poprzednich. Tylko dlatego, że pojawił się w obecności Pana Jezusa, wspominamy Go niedziela w niedzielę.
Wpadł jak Piłat w credo tylko dlatego, że miał kontakt z Panem Jezusem i się znalazł w jego zasięgu. Wszyscy królowie, ci, którzy rozdają karty, ci myślą, że są po prostu swoimi imionami nazywają ziemię. Oni wszyscy muszą oddać ducha. Nie ma to tamto. Jedyny, który jest i którego warto się, do którego opiekę warto się schować, pod którego opiekę warto się schować, jako tę trzcinę włożyć siebie. Zobaczcie ten obraz Chmielowskiego. Ecce homo. Jak on trzyma to w tej dłoni zranionej, trzyma tę trzcinę, delikatną, taką rachityczną, jak każdy z nas jest taką. Czy sobie zdajemy z tego sprawę, czy nie, to wcześniej czy później życie nam to wszystko zweryfikuje. Natomiast ważne jest to, żeby umieć znaleźć się w obrębie tej mocy, która zostaje tak wyszydzona i odrzucona i wydaje się, że jest bezsilna, ale to jest tylko pozór, bo to jest wewnętrzna siła, która jest nie z tego świata. I Pan Jezus zaprasza nas do siebie, żebyśmy my powierzali Mu nasze sprawy. U świętego Piotra, w pierwszym liście świętego Piotra mówi: przerzućcie wszystkie troski wasze na Niego, ponieważ Jemu zależy na nas. W psalmie 118 czytamy: lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w książętach. Jak to zrobić? Myślę, że podstawowym źródłem takiej mocy jest obecność moja na mszy świętej niedzielnej. Ponieważ z niej, kiedy on jest uobecniany na ołtarzu w postaci chleba, Eucharystii, on przychodzi tutaj osobiście. Wierzymy w to, że ukrywa się pod tym białym opłatkiem. On z tą mocą przychodzi do tych, którzy chcą z tej mocy skorzystać, chronią się jako ta trzcina w tę jego rękę. Czy weźmy na przykład, jak ktoś odnajdzie tę moc, będzie do niej przychodził już w ciągu tygodnia. Ja pamiętam mój proces rozwojowy, duchowy. Ja byłem na antypodach katolicyzmu. I pamiętam, kiedy w Nowym Jorku zacząłem przychodzić, pamiętam, szedłem do pracy i po drodze miałem kościół. I wstępowałem raz, najpierw chodziłem na Ojcze Nasz. A jak to w trakcie tego mojego Ojcze Nasz szła msza święta, była celebrowana. I wychodziłem z tego kościoła i czułem jakościową zmianę po tym jednym Ojcze Nasz. I tak, to było takie ukojenie, którego nie miałem tam. I mówię, to zacząłem wchodzić, mówię, to mówię, wejdę na Ojcze Nasz, a później na Zdrowaś. Jak mówię na Zdrowaś, to później na Chwała Ojcu. A później mówię, jeszcze chwilę posiedzę, bo mi tutaj jest inaczej. Bo to miasto mnie przytłacza, ono jest pełne świata, brutalności, która nie niesie pokoju wewnętrznego.
A mówię, to a może sobie zobaczę, posiedzę sobie trochę na tej mszy świętej. To trwało miesiące, to nie było to razu. I doszedłem do takiego punktu, kiedy wstawałem wcześniej po to, żeby pójść na mszę świętą przed pracą, ponieważ ta msza święta dawała mi takiego szwungu, takiego powera, że cały dzień mogłem przepracować, mogłem przefunkcjonować spokojem serca. I tego mi nikt nie kazał robić, ponieważ to odkryłem i wybrałem sam jako źródło mocy i pokoju. Schowałem się jako trzcina nadłamana w jego ręku. I nigdy się nie zawiodłem. Nigdy. Ponieważ nie znam człowieka, który zaufał Bogu i został zawstydzony. Tylko żeby można było to zrobić, no trzeba, proszę Państwa, trochę wysiłku. Myślę, że taką inną formułą jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Tutaj przywołam ojca Krzysztofa Pałysa, który mówi, że kiedy on idzie na adorację i przyznaje, że rzeczywiście tak jest, że kiedy idzie na adorację i ma skołatane serce i dotykają rzeczy, których nie rozumie, to po spotkaniu z Nim w Najświętszym Sakramencie, po tej czasie spędzonym razem w milczeniu, albo sprawy się rozwiązują, albo on otrzymuje światło, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej, przez co łatwiej jest mu przyjąć i zaakceptować nawet trudne rozwiązania. Tych dróg jest wiele. Natomiast chodzi o to, żeby umieć w sobie odkryć to zaproszenie do tego, który został odrzucony przez świat. Ale to, że został odrzucony przez świat, nie oznacza, że stracił moc. Nie. Jego świat jest z innego świata. To jest świat duchowy, który jeśli się go odkryje, to żeby się piekło całe rozdarło i żeby się wszyscy darli i żeby się cały świat sprzeciwił przeciw tobie, nie przemogą. Bo to jest siła ducha. Ale nie ze mnie, tylko z Niego, w którym się pokładam nadzieję i ufność. Taki jest ten scenariusz. Kto go odkryje, wyjdzie obronną ręką z każdej sytuacji życiowej, jaka będzie mu dana do przeżycia. Amen.